Tu Radio Kuropatwa. Przed mikrofonem Piotr Wiśniewski i zapraszam dziś Państwa do wysłuchania pierwszej części audycji pod tytułem Historia i prehistoria zapisu dźwięku. Marzenia o jego nagrywaniu i przechowywaniu istniały od zawsze. Na przestrzeni wieków występowały w legendach, wierzeniach i literaturze. Chęć uchwycenia i ujarzmienia dźwięku, opakowania go i schowania w urządzeniu, najlepiej jak najmniejszym, towarzyszyła ludzkości od co najmniej kilkudziesięciu wieków. W książce Zachować dźwięk pani Katarzyny Janczewskiej-Sołomko znaleźć można kilka przykładów. Posłuchajmy. Cyrano de Bergerac w swojej fantastycznej podróży na Księżyc napotkał pojemniki, w których przechowywano dźwięki. Bolesław Prus przypomniał legendę o głosach, które na sto lat zasnęły i dopiero po zdjęciu klątwy dały się słyszeć na nowo. Wolter żartował ze skamieniałych rozmów łacińskich. Baron Münchhausen snuł opowieści o rogu myśliwskim, w którym zamarzł dźwięk podczas zimowego polowania, a następnie odtajał i zabrzmiał w ciepłym pomieszczeniu. Do tego zestawu dodać można anegdotę, która pojawia się w pierwszym tomie Moraliów Plutarcha. O tym, jak Antifanes, uczeń Platona, opowiadał żartem, że w pewnym mieście wypowiedziane słowa natychmiast zamarzały, a później, kiedy odtajały, ludzie słyszeli latem to, o czym rozmawiali zimą. Oraz historię Pantagruela z czwartej księgi Gargantui i Pantagruela François Rabelais, który będąc na morzu słyszał odmrażające dźwięki zimowej bitwy. Najciekawszy jednak wydaje się fragment z księgi trzeciej Metamorfoz Owidiusza, przedstawiający historię tak jakby uczłowieczonego dźwięku, czyli echa, i ciała, czyli narcyza, To historia pragnienia zmaterializowania się dźwięku, miłości. Od głosu do ciała, czyli echa do narcyza. Audycję przygotował i prowadził Piotr Wiśniewski.